8 grudnia 2020 roku papież Franciszek ogłosił rok świętego Józefa. W ten sposób chciał nam przybliżyć tą postać, która jest dla nas wielką pomocą, zwłaszcza na te trudne czasy, które przeżywamy. Również i my jako społeczność parafii świętego Józefa w Lublinie chcemy odpowiedzieć na apel papieża. Przygotowaliśmy zatem cykl nabożeństw ku czci świętego Józefa w każdą trzecią środę miesiąca. Poszczególne nabożeństwa poświęcone są różnym przymiotom świętego Józefa. W ten sposób święty Józef staje się dla nas orędownikiem i przewodnikiem wśród życiowych doświadczeń. Pierwsze spotkanie poświęcone będzie świętemu Józefowi jako opiekunowi rodziny. Dzisiaj rodziny szczególnie potrzebują tego wsparcia, dlatego też i modlimy się w intencji rodzin. Chcemy, aby święty Józef nauczył nas odkrycia swojego powołania w rodzinie.